Przylotna sikorczynka z inspekcją nabalkoniczną pod kątem zarazy i radzenia sobie z chorobliwością klasyczną. Nie spotkawszy ani słoninki, ani spyreczki, nie mówiąc już o gotowcu, zostawiła w ogonie zorganizowany odlot w przestworza, do chmur ludzkości, składliwych niczym pióro po piórze, łza po łzie, w przylepinie do ciała, szczególnie do twarzowości zamaskowanych masek, na niepoznanie opatrzności kroczącej za nami krok w krok, gen w gen, aż staniemy geniuszem goniącym w kółko za wolą wolności, za wiecznym słowem z wiecznego pióra, z pióropuszem odpustowej pustyni.